Moi kochani, witam, witam was bardzo serdecznie w grze My Unturned, gra, która mm, kojarzyć mam się może z Unturned, które jest dostępne na Steamie. Chciałbym wam ją dzisiaj zaprezentować, słuchajcie, pokazać, kosztuje pięć złotych, jest płatną grą. E, Moi kochani, jest to survival, co ciekawe, przypomina bardzo, słuchajcie, bardzo, ale to bardzo przypomina, słuchajcie, e, Unturned Steamowe, tylko że, słuchajcie, co jest ciekawe, jest to wersja na Androida, a więc, moi kochani, tutaj dostępne jest na tablety, na komórki, co ciekawe, co bardzo i-, interesujące, rating, rating, słuchajcie, tej gry, czyli P G, próg wiekowy, od jakiego można grać w tę grę, jest trójka. To mnie bardzo zastanawia, bo jeżeli tak, to prawdopodobnie, moi kochani, to prawdopodobnie fajnie by było, jakbym przeniósł moją serię Unturned Steamową, na której bym wam pokazywał, e, słuchajcie, craftingi, e, chciałbym wam pokazać świat, jak budujemy domki i tak dalej, tworzymy przedmioty. Właśnie tak bym chciał pokazać, na tym się skoncentrować w Unturned tym Steamowym i się zastanawiam, czy przenieść tę serię tutaj. No, jak myślicie, jaki, jaka grupa wiekowa jest, moi drodzy, w Unturned tym Steamowym? Bo tak się nad tym bardzo, szczerze mówiąc, zastanawiam i szczerze mówiąc, trudno mi określić tą grupę wiekową tak naprawdę. Dobra, sprawdźmy, czy coś tutaj jest ciekawego. Że klawisz mi się zaciął. Moi drodzy, no już się ściemnia. To będzie nie, niezbyt dla nas dobre. Niestety sterowanie pozostawia tu bardzo, bardzo wiele do życzenia, moi kochani. Ale to bardzo, bardzo wiele. Ło, jakiś przedmiot tu będzie. Słuchajcie, jakiś przedmiot. Zaraz sobie weźmiemy go. Podejdź, żeno, panie, w tę stronę. F, tak? Press F. Patrzcie, tu zombie jakiś chodzi. No to jest zombie survival, jakby nie było. Ale klikam F i nie mogę podnieść tej maczety. Szkoda. Może E, Q. Ale szkoda, no jak ja mam ją podnieść? Jak mam cię podnieść, panie? Panie, powiedz mi. No niestety, to jest wada gier na, na Androida. Moi kochani, dajcie znać, czy byście chcieli w ogóle Steamową wersję Unturned na tym kanale. I tak mów-, jak mówię, skoncentrowalibyśmy się głównie na, jak myślicie, no na craftingu, tak jak wspomniałem, na budowie własnej osady. Natomiast no zastanawiam się, dlaczego ta wersja na Androida ma P G trójkę. Przecież tutaj jest krew, strzela się do zombiaków. W ogóle dajcie znać, powiedzcie mi, moi drodzy, w komentarzach. No kurka, ja chcę to podnieść. Tutaj, o, w ten sposób, dobra. Słuchajcie, w ogóle dajcie znać, moi kochani, jak uważacie, Unturned, ta Steamowa wersja Unturned, jak, od jakiego wieku... O, o Boże. Halo! Halo, strzelaj!
Zginąłem! <laughs> Nie! No, co za zombiaki mnie zaskoczyły. No niestety, słuchajcie, tutaj jest problem ze sterowaniem, jakby nie było. No i dlatego, no jest to Android, więc troszkę utrudnione mam sterowanie. No ale cóż, damy radę, damy radę, nie takie przeciwności losu się pokonywało. No chciałem wam po prostu tę grę pokazać. Ona jest płatna, kosztuje pięć złotych, moi kochani. Boże, no nie mogę się ruszyć teraz. Idźże. Panie. Co to jest w ogóle za drewno? Nie mogę go podnieść. Patrzcie, zombie. Strzelaj. Shoot. Shoot to him. Dobra, pokonaliśmy go. Jeszcze jakieś? Jeszcze ktoś? Jeszcze ktoś ma jakiś problem do mnie? Boże, tu jest niebezpiecznie. Ciekawe, czy można go zlutować. Zaraz sprawdzimy, co wy na to. Sprawdzimy. Lut, lut, halo, halo. Chcecie zlutować. Ale on brzydki. No nie wiem, moi kochani, czy ta gra nadaje się na ten kanał. Nie wiem, czemu ona ma ranking e, e, P G trójkę. Dlaczego osoby od trzeciego roku życia mogą w tę grę grać? Przecież to jest przemoc i w ogóle. I dlatego też się zastanawiam, czy w Unturned bym grał. Jeżeli już miałbym wam pokazać Unturned, to byłaby to gierka e, odnosząca się tylko do craftingu, e, tylko do takiego survivalu typowego. Wyłączyłbym tam krew. Mam nadzieję, że tu też się da. Bo nie powinno być w grze od trzech lat takiego strzelania amunicji i tak dalej, więc wydaje mi się, że ktoś się pomylił w tym rankingu. No, ranking Google'a w P G, w Google Play, czyli tym sklepie, gdzie się kupuje gry na Androida, tam jest podane, że ta gra ma trójkę, więc to jest dla mnie totalny kosmos, to jest dziwne totalnie, że taka gierka może być przeznaczona dla dzieci w wieku trzech lat. Halo! Halo, bo mnie ktoś od pleców. No rany boskie, <laughs> ja się zastanawiam, co tu tak chrupie, a tu kurka mnie gryzie zombia, kurka wodna, no. No jak jest jasno, to tu strasznie kłopoty będziemy mieli. No niestety, no, może doszedłbym do wprawy z tym sterowaniem, kto wie. No jest utrudnione, słuchajcie, i to dość, dość utrudnione, rzekłbym. Więc niestety, no zobaczymy. Moi drodzy, chciałem ją wam tylko pokazać tę gierkę, troszkę pochodzimy, dajcie znać, co o niej myślicie i dajcie znać, co z tym Unturned robimy, bo skoro ta wersja jest P G trójka, to być może Unturned też, chociaż nie wydaje mi się, no ale co zrobić, zobaczymy. I no bo w Unturned czasami też sobie lubię pograć, dużo ludzi też mnie oglądało. O, widzicie, jest tu pierwszy pan zombie.
Pach, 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 pach. Boże, ale trzeba było w niego strzelać. Trochę mnie denerwuje, troszkę się obawiam. Tam jakiś zombiak schodzi, patrz, tu jest kolejny. Patrzcie, jak skacze, jak zajączek. Dostał, ale nie reaguje na mnie. Podejdź no do płota, panie. Aż trzy? Boże, jak oni się respią, co to ma być? Ile jest tych zombiaków? Moi kochani! Panie, zombie! O, leci do mnie. Jeszcze kolejny? Boże, ich jest jak mrówków. Serio, ich jest jak mrówek. Jak ja tu mam żyć? Jak ja mam przeżyć w tym świecie? Już broni nie mam. Dobrze, że... A oni po jakimś czasie się chyba giną sami z siebie. Dziwne to jest, słuchajcie, bo tam zombiak jakiś padł. Co to ma być w ogóle? Co tu się dzieje? Nie rozumiem tego kompletnie. Ciekawe. Czy ja mam coś jeszcze w ekwipunku? Bo tu jest ekwipunek, moi kochani. Bandaże mam jakieś, mam pistolet, mam drewno. Serio? Panie. Gdzie tak od tyłu mnie atakujesz? No i to jest właśnie dziwne, bardzo szybko się respią, e, respią te zombiaki. Niestety. Patrzcie, tam już jest kolejne. Nie wiem, czy to nazwać można zombie w sumie. O, patrzcie, kolejny. O Jezu. Skacze jak zajączek, chodź tu. Dobra, ja może bym uciekł stąd tak w ogóle. Tak się roz, rozejrzałem i stwierdzam, że nie ma co tutaj szukać różnych rzeczy, moi kochani. Boże święty, matko kochana, co tu się dzieje? Jak żyć, moi drodzy, doradźcie mi. Nie no, jeżeli chodzi o tą wersję na Androida tej gry, to tutaj jest dla mnie, jako że gram na komputerze, sterowanie jest strasznie trudne, więc prawdopodobnie to była, był jeden odcinek. Jeżeli będziecie chcieli więcej, zostawcie łapki w górę, moi kochani. No tak się zastanawiam, dla mnie to jest bardzo uciążliwe i wam to się pewnie będzie źle oglądać, bo nie mogę tak łatwo zareagować na to, jak zombiak podchodzi, więc dlatego myślę o tym Unturned Steamowym, bo tam bym wszystko dostosował to dla dzieci. No i chciałbym pokazać głównie crafting, moi drodzy, budowanie, stworzylibyśmy sobie własną willę, domek, byśmy zwiedzali ten serwer, taką serię bym zrobił. Tylko że zastanawiam się, czy ten ta Unturned Steamowy jest dla, właśnie dla was, tak jakby to było tak od dwunastego roku życia, to by było spoko, spoko, bardzo bym się cieszył. No szukałem grupy wiekowej, Boże, chyba wyszedłem poza świat. Tak mi się wydaje. Tu już jest koniec, tu już jest pustynia, bo wiecie, ziemia jest płaska. Nie no, żartuję oczywiście, ziemia jest okrągła, no nie do końca okrągła, chyba ma elipsę, tak, czy jak się nazywa ten, ta figura. No ale dobrze, yy, Właśnie zmierzam do tego, że nie mogłem, słuchajcie, znaleźć grupy wiekowej dla Steam, gry Unturned, która jest na Steamie. Nie mogłem, tam nikt nie wie, nie jest podana i to jest strasznie słabe. Jak była podana i tam był wiek od czternastego roku życia, od dwunastego, to bym bez problemu pokazał ją wam na Brot Kids. Natomiast nie do końca jestem pewny, czy mogę teraz to pokazywać, bo nie znam grupy wiekowej, moi drodzy. No ale nic, no. Chciałem wam pokazać tę grę, My Unturned się nazywa, kosztuje pięć złotych na Google Play. Jest to gra na Androida, moi kochani. I dajcie znać, czy chcecie jeszcze na odcinek z tej gry, czy mam po prostu nagrywać Steamową wersję. Tyle z mojej strony, ja wam dziękuję bardzo serdecznie za uwagę. Do zobaczenia, pa pa, trzymajcie się, cześć.